Witajcie, oto ja, Blue. Sorry, że dzisiaj nie ma odcinka, ale nie dałem rady zmontować. Więc za to pokazuję wam Johannesa. Johannesa 2.0 serii X2 500. Nie wiem, termosetu na pewno napiszę w komentarzach, który to będzie. Ale to już nie jest Johannes z serii 0 coś tam, tylko to jest Johannes z serii X0 coś tam. I to jest X02. Sorry, że nie było dzisiaj odcinka, musiałem montować, więc macie Johannesa. Spójrzcie, jaki taki szczęśliwy. W ogóle to ma teraz konkurs. Czekoladkę w następnym odcinku. Powiedzcie, z jakiej gry to jest bałwan, a przynajmniej po twarzy można to rozpoznać. Ten, kto zgadnie, to dostaje czekoladkę. Myślę, że dobry układ. Dobra, ja żegnam. Cześć.